Tematem naszego odcinka będzie kwestia nietolerancji lub no, trudno mówić o rasizmie w Polsce, aczkolwiek jakieś jego aspekty zapewne mogą istnieć, występować w organizacjach. W Stanach Zjednoczonych teraz bardzo popularny jest temat diversity and inclusion, czyli zróżnicowanie i włączenie, czyli takie zaprojektowanie działania w organizacjach, aby urozmaicić składy zespołów, albo to była cecha wzmacniająca zespół, różnorodność poglądów. I z drugiej strony inclusion, czyli włączenie, czyli poszukiwanie w każdej osobie, co ona może wnieść dobrego do funkcjonowania zespołu. Ale przyczyną tego była właśnie ta sytuacja w Stanach Zjednoczonych, gdzie no, obecnie mamy ruch Black Lives Matter, czyli rasistowska de facto. Czy dostrzegasz takie zachowanie właśnie, powiedzmy to rasistowskie albo jakieś dyskryminujące w Polsce?
W Polsce ja takich doświadczeń nie mam i nie widziałem procesu dyskryminacji czy nietolerancji.
W polskich firmach.
Natomiast ostatnie miesiące bardzo intensywne pokazały intensywną dyskusję i ogromną polaryzację polskiego społeczeństwa pod względem tolerancji dla ludzi LGBT.
Mhm.
Tak? Tutaj jakaś niepotrzebna dyskusja zupełnie powstała. I ja do tej dyskusji na temat ludzi LGBT dołączyłbym kwestie związane z kolorem skóry, religią, wyznaniem oraz narodowością, bo mamy do czynienia w tej chwili w naszej działalności biznesowej, że korzystamy, że współpracujemy z osobami z zagranicy i współpracujemy z ludźmi, którzy przyjeżdżają jako imigranci ekonomiczni, tak, czy w ogóle imigranci, tak, przyjeżdżają do naszego kraju, poszukują w nim nowych możliwości, nowego otwarcia, nowego życia czasami, a bardzo często pracy.
Mhm. Mhm.
Pracujemy, zatrudniamy pracowników z Ukrainy, którzy są powszechni u nas, bardzo dużo Białorusinów. To jest jakby kultura wschodnia, zbliżone wartości, zbliżone poczucie, zbliżone te wartości elementarne, takie uniwersalne mamy podobne.
Mhm. Mhm.
Wielu z nich jest katolikami, chrześcijanami albo jakieś odłamy chrześcijaństwa, więc jakby na podobnym poziomie światopoglądowym funkcjonujemy.
Mhm.
W związku z tym trudno jest mówić o jakichś tam zachowaniach nietolerancyjnych. Bardziej widzę, że ta dyskusja polityczna przeniosła się na grunt biznesowy O tym
O, to powiedziałeś o ważnej rzeczy, polityczna, czyli jest jakaś taka, no, wyraźnie ją postrzegam, taką polaryzację, albo dwa lub trzy jakieś obozy główne w polityce, które podzieliły nas, Polaków, jakoś, więc one mogą też powodować jakąś, może nie dyskryminację, ale taki podział, że ty tak myślisz stereotypowo, a ja myślę nowocześnie, albo vice versa. Ty myślisz...
ja uważam, że bardzo dużym problemem dla świata są właśnie politycy, którzy realizując jakieś swoje cele, zupełnie niepotrzebnie włączają do naszego życia kwestie, które są kwestiami elementarnymi. Właśnie tolerancja dla innych. Tolerancja, czyli akceptacja tego, że się różnimy, że mamy różne poglądy, że mamy różny kolor skóry, że możemy wierzyć w różne rzeczy lub nie wierzyć wcale w coś, że możemy kochać kogoś lub kogoś innego. To są prywatne sprawy.
Ale, no tak, ale tolerancja to znaczy z tego łacińskiego korzenia, to znaczy, że to jest tak cierpliwie znosić czyjeś cechy. To nie jest, że ja je akceptuję, że ja je uznaję jako swoje. Nie? To nie jest to samo.
No tak, szacunek. Dla mnie tolerancja to jest szacunek dla odmienności.
Szacunek, tak jest. Ale czy ten szacunek też, czy też szacunek oczekujesz, że otrzymasz z tej drugiej strony właśnie za to, że to właśnie szacunek za tolerancję, czy można tak powiedzieć, że ja cię obdarzam, szacuję twoje poglądy, szanuję twoje poglądy, szanuję to, co sobą reprezentujesz, ale oczekuję, że to samo z twojej strony się pojawi względem mnie.
Przekładając to do biznesu. Szanuję. Przecież tutaj nie ma, jest oczywiście zasada wzajemności, natomiast wydaje mi się, że tolerancja to polega na tym, że niczego nie oczekujesz w zamian.
Mm.
Jeśli spotykają się dwie osoby, które darzą się wzajemnym szacunkiem, automatycznie tolerują swoje określone zachowania. Żaden z nas, spotykając się, nie zastanawia się nad tym, czy reprezentujemy takie czy inne wartości, tak?
Mhm.
Ja się nie zastanawiam nad tym, jakie są twoje poglądy polityczne, ty nie zastanawiasz się nad tym, jakie są moje poglądy polityczne. Równocześnie no, mamy rodziny, tak, heteroseksualne, przy czym żaden z nas nie zastanawia się nad tym, jaka jest nasza orientacja seksualna, tak?
Mhm.
Czyli
Myślę, że to nie jest ważne. Akurat Polska być może tutaj jest takim ewenementem. My jesteśmy jednak takim homogenicznym społeczeństwem, jakby nie patrząc. I nie ma takich dużych, takiego dużego zróżnicowania, mimo wszystko. Większym kłopotem w Polsce dalej może być kwestia pracy kobiety, pracy mężczyzny na danym stanowisku. No, większa niż na pewno niż na zachodzie, gdzie to zostało już zrównane. No, u nas ras nie ma, ale no, myślę, że nawet do większego znaczenia dochodzi, któremu klubowi piłkarskiemu kibicuje ten pracownik, a tamten, niż na przykład jakaś jego rasa czy narodowość, tak jak mówiłeś. Bo to też czasami to w Polsce się też, żyjemy na Śląsku, więc tutaj też były czasami takie niesnaski, po której stronie Przemszy <laughs> mieszkasz, czy skąd pochodzisz. To już myślę też odeszło w przeszłość. Więc to jest to ważny aspekt, jak najbardziej, aby tolerować wszystkich pracowników równo, jako pracowników, jako osoby zdolne do wykonywania twojej pracy i dostarczania tego produktu, którego szukasz, czy tej usługi, której szukasz, bez względu na płeć. Z drugiej strony jednak myślę, że ważne jest postrzeganie osoby taką, jaka ona jest, unikalna. Że nie jesteś w szarości pracownikiem, jednak jesteś konkretną osobą. Nie? I jako taką posiadasz pewną godność, wielką godność i muszę ją szanować.
Odpowiadając na pytanie o tolerancji w biznesie, skupiłbym się na tolerancji w pracy.
Mhm.
Dla mnie tolerancja w pracy to jest szacunek dla mojego pracownika, to jest szacunek wyrażany tym, że akceptuję to, że mówi innym językiem, że ma prawo wierzyć w określoną religię, ma prawo mieć własne poglądy polityczne i ma prawo wyznawać własne wartości.
Mhm.
Przy czym zależałoby mi na tym, żeby te wartości wyznawane były w miarę uniwersalne. To jest dla mnie tolerancja w pracy, gdzie nie zastanawiam się nad tym, czy danego pracownika mogę w jakikolwiek sposób dyskryminować z tego względu, że na przykład nie mówi dobrze po polsku, czy przyjeżdżają do nas, do Polski pracownicy zza wschodniej granicy.
No, no. Mhm. Mhm.
Ukraińcy są już bardzo mocno zasymilowani i Ukraińców lubimy.
Mhm.
Pytanie, jak postrzegamy pracowników z byłych republik Związku Radzieckiego. Dawniej nie było tej takiej przyjaźni polsko-radzieckiej, tak?
Mhm.
W tej chwili przyjeżdża do Polski wielu Rosjan. Czy nazywanie kogoś W nieładny sposób Ruskiem, to jest tolerancja? To nie jest tolerancja.
No tak, no to jest obraźliwe czasami, ale jakbyśmy powiedzieli, że jest Rusinem, to już ładnie. Powoli musimy kończyć, ale jeszcze jedna rzecz. Czy nie uważasz, że samo mówienie o nietolerancji, o rasizmie jakimś, czy to samo nie generuje takiego efektu właśnie rasizmu? Czy mówienie o na przykład antysemityzmie nie powoduje antysemityzmu? Jeżeli nie wywołujemy, po prostu nie wyciągamy tego elementu z worka, to on nie istnieje.
Zgadzam się tutaj z Tobą, że niepotrzebna dyskusja o określonych zagadnieniach powoduje zmianę postawy, określenie się po jednej lub po drugiej stronie. To generuje niepotrzebną polaryzację.
No właśnie. To już jest jakaś wskazówka i teraz trzeba być albo po lewej stronie, albo po prawej stronie, bo tutaj już jakaś miara istnieje. A gdy znika to w ogóle z horyzontu naszego postrzegania, to wszystko jest normalnie. To wszystko jest, jesteśmy pracownikami, którzy tutaj zebraliśmy się, żeby wykonać jakieś zadanie. Na tym zakończmy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ciąg dalszy nastąpi.